No, normalnie mnie ghostował, później mnie przeprosił na Twitterze, jakiś czas później gramy na siebie i znowu bezwstydnie ghostował. Jak ja mam idealną linię włosów, weź to obczaj. No patrz. No i ja zaczynam swoją epalową gadkę, nie? Pytam jej, czy gra w Lola, coś tam, czy tego. Loldle za pięć subów kikowskich? Pewnie. Wraca na linię. Patrz, piszę Lulu i drugi będę wiedział, co to jest. Okej, look, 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 this is so easy. Kobieta. Myślałem, że na początku A D carry, ale nie jest dystansowcem, więc jest melee. Nie może być A D carry jakimś melee typu Nila, bo jest przed dwa dwanaście. Więc y, to jest kobieta, prawdopodobnie Shyvana. Shyvana pasuje. Esz? Esz? <laughs> Kurwa, no to, to ten gość coś kmini, no. Vimaga? Nie mam pojęcia. Asol? Veigar? Nie wiem, co, nie wiem, co to znaczy. Daj po angielsku. English. <laughs> Gnar? Okej, spojrzałem na czat. Ale nie wiedziałbym, nie mam pojęcia, co to.
Wymaga!
No kurwa, Garenowski, Demacja, jebać, wiadomo kogo. Go, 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 go. E, teraz idziemy grać duo z Tobiaszem. Tu nie można cwić, bo on ma streama na Twitchu. Nie chcę, żeby się wkurzał.
Halo, kurwa, ptak mi nasrał na plecy! Co jest, kurwa?
Jak ci ptak, kurwa, na plecy nasrał?
No, jarałem, kurwa, szlugę, jaram normalnie ze szlugę i stałem jakby w drzwiach wyjściowych i coś mi pierdolnęło w plecy. Mówię, co jest, kurwa, pada? I ogarnąłem, że nie pada, wróciłem na chatę i patrzę, kurwa, gówno ptaka na plecach, ty.
<laughs> Ale ja kiedyś też tak miałem. Staję pod klatką, wracałem od lekarza i normalnie stoję pod klatką, szluga jaram, jeszcze jak paliłem. I normalnie mi nasrał kurwa na, na głowę ptak, że aż nagrałem filmik z tego. A jak wróciłem na chatę, mówię, ty, normalnie mam gówno.
Nie.
I na włosach miałem, na włosach miałem takie białe, rozumiesz? Ptaki to kurwy, stary, daj spokój. I co, i normalnie się kąpałeś znowu na nowo?
Czekaj. No, musiałem plecy umyć.
Czas coś wygrać, gorący Wir sześćdziesiąt dwa jest w formie, więc jedziemy kurwa wysoko. Uwaga, on się odmutowuje i mówi tak, ja p***dolę bota dostałem.
Ej, jest jakaś klątwa dziaboduka, czemu mnie wypierdala do ciebie na linię?
Aaaa, mordeczko, mordeczko ty moja, no skup się kurwa.
Ale wiesz, że Yasuo, ja mam clean Yasuo jak coś, ja mam w chuj Yasuo.
No dawaj, dawaj Lulu Yasuo, dawaj Lulu Yasuo. Ty, wyobraź sobie to. Normalnie Kacper zrobił y, w nocy C-word metr. No wiesz, że liczy ile C-wordów na minutę, nie? I dzisiaj biliśmy rekord Guinnessa. Zgadnij, ile C-wordów poleciało w minutę.
Yy, tysiąc osiemdziesiąt.
dwadzieścia jeden tysięcy.
Co ty pierdolisz?
dwadzieścia jeden tysięcy C-wordów w minutę poleciało mnie na czacie, rozumiesz to?
No ta, bo oni po prostu do ciebie po imieniu już piszą.
<laughs> Stary, Nerwa, Nerwa to do mnie pisze na priv normalnie, C, do C-wordy mi wrzuca N-wordy i mówi, ile on to nie rucha.
Ta, ta...
Nerwa jest pojebany prywatnie.
<laughs>
On do mnie ostatnio kurwa na tym, na spotkaniu rodzinnym, jak święta były ostatnio. Jakie były święta, kurwa? No te, wielkanocne.
yy, bo, bo, no Wielkanoc, no.
Przychodzi do mnie kurwa i mówi, kuzyn, kurwa, nie uwierzysz, ostatnio byłem w Egipcie na dzikach, takie laseczki ruchałem. Stream wtedy był i on normalnie mi opowiada. Dobra, ja idę siku. Chyba ta, da, stakuję, gramy to, ja...
Ta, jesteś pewny?
No ta, jeszcze jak we mnie użyli?
Dawaj. Ty, no normalnie kurwa docinam.
Tego możemy. O.
Ja żyję, ja żyję!
On flesza ma.
A ty kurwo!
Nice, ja go mam, ja go mam.
Czekaj, mam pasywę, mam pasywę, jak to chodzi?
Mam go, mam go, mam. No mówię ci, O P jest, Lulu Yasuo jest giga O P, ludzie nie respektują w ogóle level jeden.
Nastingował.
Jeszcze stakujesz, źle nastakowałeś chyba, bo...
Ta, na drugim staku już nią skoczyłem, no. Ej, dobrze ci czasami zaufać.
No stary, Zamułek przecież mówił, że ja widzę rzeczy, których kurwa ludzie nie widzą. Ja mam trzeci wzrok, ja wiem, o co chodzi, mordeczko.
No tak, nie chodziło kurwa o schizofrenię, człowieku, przecież to nie chodziło o Lola w ogóle. Tak.
Ty, ja tak szczerze, jak wychodzisz na dwór, to oglądasz się za swoim cieniem?
No nie, bo ja stary mam oczy dookoła głowy, dosłownie.
Ty, no nie wbił dwójki trash, gramy to, patrz, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Fresha po prostu. Już, już, już.
Ja pierdolę, jaki gaz, ty! Ej, mamy Lisina, mamy Lisina.
Mordeczko, but you care?
Dobra, go, go, go!
Nice, git.
Ja mam klipy.
Nie ma many na tego, chyba padłeś. Nie padnij, nie możesz paść, wave za duży, wave za duży, wave za duży, nie padnij.
Dobra, jak ja bejtuję, k***a, jak dzieciaku.
Esa! Grać, kurwa mać ty! A może weź wypij z Zeda, dawaj na Yasuo.
Co, na bocie?
No chcesz grindować, kurwa, czy nie?
Ale to wiesz, że tak się slipowało level jeden, na pewno byśmy tam dojebali.
Ale to tak zawsze działa. I zawsze to działa, ja zrobiłem tak sto procent winstreaka.
Ja nie wiem, co mam... Dobra, diwę, dawaj diwę.
Gra. Jeszcze trzymam, trzymam, trzymam. I teraz puszczam.
Nic się nie stało. Dobra.
No nie wiem.
Ja pierdolę w ogóle. Ja wejdę, ja wejdę, ja wejdę. Ty widziałeś, jak mordą puka wleciał?
Ma Ignite'a? <laughs>
Siema, Werek, wali konia, ja też. Kto wali konia przy ja?
Ale autentycznie myślisz, że ludzie wchodzą do ciebie na streama i podwalają?
Nie wali.
Tak szczerze.
Wątpię, że są tacy psychopaci. W sensie, gija dużo osób pisze, że wali konia, ale czy ktoś to serio robi, to jest trochę dziwne, czy nie?
No nie wiem, mi normalnie gościu wysłał kurwa fotkę z spermą na moim zdjęciu. No naprawdę, no nie wiem, czy to sperma, ale no jakaś kurwa biała maź, no tyle ci powiem.
Ty, ja tak rozkminiałem. Typiara na przykład ci giga nie lubi, co nie?
No.
Na przykład typiara z twojej klasy. Jej normalnie wprost mówisz, że walisz do niej konia i tak patrzy na ciebie w szkole i w sumie ona chuja może z tym zrobić.
Raczej. Raczej, raczej, raczej. <laughs> No tak.
Ma co manery.
Nice, bro. Jak to jest, że jak wchodzisz do jakiejś streamerki czy coś i napiszesz do ciebie konia, to ona się oburza, daje ci bana, czy chuj wie. Ktoś by do mnie wa konia, albo jakaś laseczka by do mnie se mokro robiła. Biorę agro.
Daj powiem, które... A, dobra.
Biorę, biorę agro.
Ty, a jaką przez tego rzucił?
Padłeś.
Ja, jest fajnie, ja od shutdown mu po prostu oddam. To jest spoko, to jest spoko, tak szczerze.
I, i jak to, jak to jest, kurwa? No weź, skup się teraz, mordeczko. Jak do ciebie by jakaś laska waliła patelnię na mokro, no to, no to zajebiście, no to kurwa szacun, nie?
No. No jak D J-ka se strzela do mojej kurwa koziej brudki.
No, no, jak patelnię liże jajecznicę, kurwa. A jak ty napiszesz, że laseczce, że wali konia, to ona się oburza, kurwa, i wielkie ego ma i problem.
No tak, ale bo wiesz, one stary, to mi się wydaje, że to trochę inaczej działa, bo one mają y, taką nieskazitelność, co nie? Chciałbym mieć swoją cipko dla siebie i swojego księcia na złotej...
A, czyli jeszcze egoistki.
Ta, tak mi się... Ej!
Barierę też użyła na pewno?
Tak, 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 tak. Czekaj, ja mam wystakowane! Dawaj w tresza, co on odpierdala?
Wlaczysz
Jest
Dawaj dziwkę,
muzykę.
git, mam.
dawaj, biją, biją!
Mam cię, mam cię, bracie!
Jest! Kurwa, to zawsze działa!
Esa, no mówię ci, to jest O P. Mam Ignite'a, tak szczerze to on do jebnicia jest. Jakbyś mu jeden, ja, ja mam dwa summonery.
Ja mogę, nie, nie, nie.
Patrz, pa, pa, pa. Dobra, solo główne.
Ja dole mój support! Ja nie będę miał ulta jak coś.
Dive, dive, chuj to obchodzi. Dobra, tre... Kazik tu jest. No, w tresza jeszcze?
Halo, kurwa, halo!
Jest git, jest git. Dawaj, jeszcze tresza, tresza skomituj ze mną.
Dawaj na obwodnicę. Yy, Kazik od góry do mnie musisz grać.
No, widzę, widzę.
Jeden klip do szóstki.
Dobra. Skoczy we mnie.
Kurwa, bez ulta.
E, patera. Uciekł, ma flesza, kurwa jebana, w dupę ruchana.
Jebany.
Fiut. PUM!
Kurwa, co tam ma Zachar od góry? Pana trika, pana trika, pa...
O!
Esta! Na dwóch jebać kurwa.
Okej, okej. My Joshua, to jedna taka pod, pod zmyłkę, ta? Just play safe bot. zero pięć zero pięć. Ej, dawaj tak dojebaj i zreportujemy, żeby pana dostali.
Biegnę po wave'ie, po wave'ie.
Dawaj, ja mam fleszek trzeba, ale masz ją chyba.
Nie trzeba, nie trzeba.
sześćdziesiąt trzy golda.
Mam bez szlauki, kurwa, biorę wave'a całego.
Nice flash, fucking idiot.
Wsiadam po raz drugi jak coś.
Ty, a możesz kogoś przejechać, wybić się i... Oj, i tu jest. Wypierdalaj, spierdalaj driftem! Ej, gramy tu, przyjdziesz?
Czekaj, poczekaj, bo... O kurwa, ty martwy chyba jestem, nie, nevermind. Kazik od dołu. Ja dwa turety musiałem, mordeczko. I?
Nie mam nic. Naprawdę go erkujesz? Sekunda.
Kurwa, myślałem, no. Nie chciałem pierwszy target po prostu, bo nie.
Kurwa, ty masz downa, czy co? Ty Yasuo, no gram pod ciebie, masz dwa itemy i odpierdalasz takie gówno.
Dobra, kurwa, był inny, no!
Dobra, ja cię wypierdalam. Kto chce duo na Yasuo, pi pisze ja. Idę to, zabijamy all.
Nie byłem w range'u, nie byłem w range'u. Ci, co się tym kurwa stało?
Boli. Leć, leć. Daj mu, daj mu. F F dali szybko, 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 bo F F.
No i znowu F F. Nie, syn uratował K D A.
Kurwa! Ty, a nie chcesz kurwa Forsaken na A D?
Stary, przecież ja jestem tak chujowy.
No jak, Yasuo, Eko, Z, kurwa, uniwersalne piki?
<laughs> No, ale ej, oryginalność jest zachowana, czy nie?
Ja coś dopcham do tego. No tak, tak, ja tobie się to podoba. Ty, ale czy...
Nie no, Odi, Odi, mi się wydaje, że Odi to jest waszym akurat mocna strona waszej drużyny.
Jakie kurwa zakoliska, jak ja mam idealną linię włosów, weź to obczaj.
No patrz, no zobacz, zobacz, ale zobacz na stream, zobacz na stream.
Czekaj, no wchodzę, no wchodzę, poczekaj.
No pa, no mam idealną linię włosów.
Czekaj, bo muszę scenę zmienić. No tak spila trochę na Wałbrzych, ale powiem ci, jest kurwa bez kitu dobrze.
Dobrze jest, dobrze, przecież jak ja mam włosy, kur... to jest git.
Ale jaki ty szczęśliwy jesteś, yo!
No wygrywam sobie, gram z moim ziomeczkiem duo, no wszystko jest sick, kurwa, no co mam ci powiedzieć, nie? Eee, dobra, sprawdźmy co na Twitchu. Mamon. On dalej te speedruny.
No bo wiesz, chcę mieć blisko ten bastion, no nie? Wiesz co chodzi?
No, no ale wiesz, no jak będzie dobry
Speedruny, speedruny. Dantes. Co robi Dantes? Oni wrócili do siebie z tą laseczką? Zamulasty, jak idzie u Zamulastego? A, on robi co-stream. Reptile Masters tak, Frygo też, Watch Party. A co u tej kurwy?
Ty, w perfekcyjnym momencie przyszedłem.
Elo?
Siema. Ej, jest jedna moja mama, to jest ogólnie złota kobieta i w ogóle kocham ją nad życie, ale jest jedna rzecz, która mnie kurwa czasami irytuje, że niezależnie od tego, ja ogólnie jestem taką osobą, która dba o porządek, co nie?
Co?
Jakby, jakbyś mi nie powiedział, że przychodzisz do mnie w gości i byś zadzwonił, że jesteś na dole i bym cię wpuścił do domu, to u mnie zawsze jest odkurzone, posprzątane i tak dalej i tak dalej. A moja mama stary jest taka, że nawet jak są pomyte podłogi, pomyte blaty, kurwa, wszystko, to na przykład zacznie myć okna, co nie?
Tak.
Jak w gości przyjedzie, bo okna są nieumyte. I kurwa, dosłownie było na chacie wszystko zrobione.
<laughs>
Jedyne co zobaczyła, to to, że jest kosz z praniem i kurwa zrobiła pranie, wszystko porozwieszała.
No ale to dobrze, to dobrze, że ci mama kurwa robi.
To jest dla mnie niesamowite. No ta, ale wiesz, przyjeżdża w gości, mogłaby sobie kurwa usiąść, pooglądać telewizję, pogadać z kimś w ogóle.
Ogólnie... Ty, ty, bo właśnie zobaczyłem powa enemy bota. E, weź obczaj.
Poka.
No, ale moja mama też jest uzależniona od sprzątania. Babies, ja widziałem jakiegoś shota, jak ona...
No wiem, odjebałam.
Yy, Cinkrofa oglądała, mnie oglądała.
Już się rozebrałam.
No.
No kurwa, poczekaj, bo
Hej, piękna masz chłopaka.
To jest była cinkrofa jak coś.
się ro- rozbieram.
To jest była Cinkrofa?
No.
Dobra, walimy mu ex!
Ja z nią grałem ostatnio.
Dzięki.
To jest serio, to jest, to jest Nikola?
Tak, to jest Nikola, to jest Nikola.
Aha, a chcesz mieć dwóch?
Co mam?
Ja się nie dziwię, że Cinkrof kurwa tego.
O. O kurwa.
Jimmy, jesteś kurwa takim celem, przysięgam, nienawidzę cię, nienawidzę cię, Jimmy.
Ja pierdolę. Dziękuję.
Nienawidzę cię.
Jezu, ale mi miło, wow.
Nie, Jimmy, nie.
Weź, bo się zarumienię.
Nie.
Dziękuję. Kapibara do wygrania. Z nadmorza specjalnie przyjechała do was z Rewy.
Wygrasz z kapibarę, brawo Jimmy, brawo. Jimmy, ja wiem, że mnie słyszysz.
Dzięki ci, kochany, naprawdę bardzo mi miło.
Jaki masz nick na kiku? Mordeczko, dam ci vipka, moda. O G, O G, emotkę ci dam. Ej, ona też się wydaje ta, ja się nie dziwię, że zerwali z Cinkrofem.
To ja chyba
Oboje ci. Ej, Jimmy, dzięki za suba. Jimmy, u mnie też ci podziękują. Jimmy, jaki masz nick? Jimmy, tęsknię za tobą. Chociaż jeden, przypomnij o sobie, że jesteś. Rozumiesz, że Jimmy siedzi, kurwa, na moim streamie i czeka, aż wejdę do jakiegoś streamera, żeby dać mu gifty? Nie zdziwię się, jak zaraz tobie da, żeby mi kurwa na złość zrobić. No przysięgam.
Dawaj, dawaj.
Nie, nie, nie.
No jak to nie? Jebiemy ich normalnie w combo.
Nie masz nastakowane tego.
Jebać to. On spali tu flash albo barierę.
A tego chuja?
Zabijamy, zabijam wszystkich jak coś. Ja spalam. Dzieciak, dzieciak, limity, limity!
Jest, jest, jest!
Ej,
Jest! Kurwa, kocham cię, kocham cię, Jimil!
Nie,
Jimil, kocham cię, kocham cię, tęskniłem za tobą!
O, jaki bangerek wleciał. Ej, jak się ta nuta nazywa? To jest w ogóle chyba z jakiegoś anime, czy nie? Poczekaj, zanucę ci to i powiesz mi, czy kojarzysz.
No, dawaj.
Ty, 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 ty. Kojarzysz, o co chodzi?
Jeszcze raz.
Mm, mm, ty, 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 ty. Czekaj, teraz będzie refren, teraz będzie refren. I teraz jest takie przyspieszenie, jest tak. Ty, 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 ty. No niemożliwe, że nie kojarzysz.
Tak, wiadomo, e, to jest ten, Skillet Hero.
Ej, zrobimy kiedyś streama z tego, z karaoke?
Że jest na świecie jedna osoba, która chciałaby usłyszeć, jak śpiewasz? Jak wyjesz?
No, jakbyśmy byli na pani na jakimś I R L-u w Korei.
A, no tak, to tak.
My normalnie dymamy, jak jakbyśmy order jak się robili.
No ku... ale czaisz, że gościu normalnie... O, Masta! Masta! Wbite!
Yes.
Yo! Pierwszy raz Masta czat. Normalnie kumasz, że gościu ku... stream hakuje, Fiora robi mniej damage'a od ludów dwadzieścia siedem minut i, i tak wpierdala? Jak on ma? Czekaj, yy, nep.
Wiesz, co jest pojebane? Że to jest kolejny ziomek, który ma dwie flagi. Jedna to Portugalia, druga Francja. Ja ci mówię, to jest kolejna kurwa osoba bez paszportu, która tam dotarła chuj czym, na sto procent.
L F L trzy player, jeny, to jakiś maluszek jest. Myślisz, że Polacy ghostują, czy Polacy są w porządku?
Mi się wydaje, że Polacy jak na nas grają, to siedzą u nas na streamach, ale nie po to, żeby jakby patrzeć, co robimy, tylko po to, że na przykład jak grają na nas na linii, żeby usłyszeć, jak mówimy, e, zabiłeś mnie, czy coś takiego.
To znaczy ci w low elo, wydaje mi się maluszki z low elo, ale ja nie mam raczej czatu z low elo, u mnie wszyscy high, turbo, kaseko high, to raczej e, są e, kurwami, nie? Ci z low elo, ale ci z wysokiego to nie znam chyba żadnego tego... A nie, highway kurwa, kojarzysz tego...
No, no, no.
No, normalnie mnie skurwysyn ghostował, później mnie przeprosił na Twitterze, e, że ghostował coś tam serio, bo go kurwa, wiesz, na, na, na aspekcie powiedziałem, po czym, nie wiem, jakiś czas później gramy na siebie i znowu kurwa bezwstydnie ghostował, rozumiesz?
Ale, a on teraz gra w tym.
No pro, pro, ta, ta.
On, On w Back to the Game gra, czy nie?
No tak, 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 to jest zwykła pała.
Myślisz o dzieciach, tak szczerze?
Nie ma opcji. Czy ja nie rucham, nie? Jak lunatyczce chce się dymać, to mówię, żeby poszła do kogoś.
<laughs> Okej, okej.
Przecież stary, ja, ja mam dwadzieścia siedem lat, to jakby mama się dowiedziała, że Luna jest w ciąży, to by mnie z chaty wyjęła. Ja się boję być nastoletnim ojcem, rozumiesz?
Ale dwadzieścia siedem lat to już taki chyba w miarę normalny wiek, czy nie?
Weź spierdalaj, co nie mów tak do mnie, gościu. Ja gram Lulu, muszę Elektrocuta wziąć E autoku za dwieście obrażeń zajebać. A nie kurwa, wiesz. dwadzieścia siedem lat moi rodzice mieli oboje, stary, moja mama urodziła mojego starszego brata, jak miała siedemnaście lat.
To jakaś ofiara groomingu, czy nie?
<laughs> No nie, nie, mój, mój ojciec jest cztery lata starszy i mówię, e, mamo, ale co ty mnie kurwa, kurczę pouczasz tutaj jak...
Ej, nie, dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Twoja mama urodziła twojego brata, jak miała siedemnaście lat, a twój ojciec jest cztery lata starszy?
No. No, a to, to jest nielegalne?
Ty, no to jest chyba case. To jest chyba, to jest chyba case.
A mój stary siedział w więzieniu, ale mówił mi, że mówił mi, że za fajki, bo fajki transportował do Niemiec, kurwa.
To jest... To, to jest... <laughs> Za fajki. No to kurwa teraz to...
<laughs>
Wpadeczka, wpadeczka.
No i miała siedemnaście lat, rozumiesz, jestem dziesięć lat starszy, mam dwadzieścia siedem. I ja sobie nie wyobrażam.
Ale i tak dobrze was mama wychowała, mam wrażenie.
No kurwa.
Twój braciak jak był na tym streamie golenia włosów w ogóle, to też się spoko wydawał.
Wydaje mi się, że, że starszy brat to jest najgorsze, co mogłeś trafić.
Mam... No dobra, ale jakby cię ktoś w szkole gnębił, to zawsze by przyszedł sam do szkoły i powiedział: ej, śmiecie jebane, zostawcie mojego braciaka, tylko ja go mogę bić.
A jakbym miał na przykład taką młodszą siostrę, wydaje mi się, że to jest najlepsze. Możesz ją wybustować na kogo chcesz, opiekować się nią, wiesz o co chodzi?
Chyba jakby miał y, rodzeństwo, to bym nie pozwolił grać w Lola. A jakby miał siostrę, to bym po prostu...
Ja bym chciał, żeby grali.
Ja nie, ona by, stary, by taka zniszczona. Wyobraź sobie, że jest, nie wiem, jakaś impreza rodzinna, ty wjechałaś osiem meczy z rzędu, ona wjechała z sześć i nagle przychodzicie do rodziny i myślą, że jesteście jacyś przyjebani i życie jest chujowe.
O.
O, jakbyśmy twojego wujka mieli. Szybko. Dawaj, dawaj.
Daj mu.
Nie, poczekaj, place, place, Windows za dwa.
No gdzie ten kurwa pojebany?
Teraz był, teraz był, teraz był. No kurwa za dwa, no za dwa to za dwa, czy nie?
No minęło dwa. Gdzie, ale ty kur... Okej. Wybaczam ci. Cinkrof ma dobrego Zeda, tyle wiem, mordeczko.
Kappa. Widziałem ostatnio jak gra. Na soloki widziałem jak na Kiku grę grał z Zedem.
Opinia?
Chujowo. To nie jest tak, że Cinkrof nie trafia shuriken w ogóle, on po prostu nie widzi anglów. Na przykład wiesz, nie, nie jak dajwuje, to nie myśli o tym, że możesz zostawić W za sobą, na przykład wejść w mini range'u i cofnąć shadow.
Ale ja to widziałem chyba, o której sytuacji mówisz, on miał cooldown na W wtedy.
Ale ja mówię o jego solo queue, a nie o waszym promeczu.
Aha.
Mówię po prostu tak ogólnie, że nie widzi anglów jakby, co nie? Że jakby same shurikeny i w ogóle trafia git, ale nie ma czasami pomysłów na playe, których jest stary nieskończona ilość.
E, co to jest?
I ona nie intuje?
Graj to.
No właśnie.
Okej.
Hangar? A co?
Patrz, Poppy. No chodź, to grajmy.
No biegnę, biegnę. Chciałem wave'a spuszować.
Co tu kurwa robi dziki rakan?
Ja dole, no.
Eee... To siedem na jeden.
Ty uważaj, bo ty banicję zaraz wyrwiesz.
Spalaj kurwa cwelu, no! Chuj ci w dupę! No ile można?
Ej!
No przestań kurwa duo partnera wyzywać, gościu!
Sorry, Twitch, kurwa! Ale przecież ja się o ciebie martwię właśnie, to były słowa tuchy.
Skup się na własnym playstylu, koleżko!
No niestety, ale musiało się w końcu skończyć. Ale to nawet nie nasza wina, mi się wydaje.
Nie, nie, nie. Gorący wir sześćdziesiąt dwa. Znasz historię tego niku?
Jakiego?
Gorącego wiru sześćdziesiąt dwa.
Nie, ale możesz mi opowiedzieć.
Siedzimy kurwa na, na tym, na Sylwestrze u Bentrzykaki w Poznaniu, nie?
No.
No i oni zaprosili jakąś laseczkę tam z Tindera, wzięli kurwa. Laseczka normalnie z Zielonej Góry przyjechała do Poznania jakoś o dwudziestej trzeciej albo chwilę przed Sylwestrem, sama kurwa dwie godziny jechała ponad, nie? Coś takiego. No i przyjeżdża kurwa na tego, coś tam, no taka wiesz, taka no, nie, niezbyt sfidowana, taka normalna kurwa, żebym, no troszeczkę pulchniejsza, ale no, no w każdym razie jeb...
No.
No wyobraź sobie, że przyjechała kurwa dwie godziny do losowych ludzi, których nie znała. I dopiero na Tinderze ją tam Marlon poznał chyba, nie? Wiesz, wiesz jak to ja tego, no tam ja miałem, że kurwa zapraszałem jakąś Tinderówkę, nie? I sobie robią co chcą chłopaki. No i ty, no i wpada laseczka. Chwilę coś tam siedzimy, wiesz, bajerkę kręcimy, gadamy, nie wiem, graliśmy w gry jakieś, wiesz, takie ogólnie chill spotkanie. No i siedzimy już tam po Sylwestrze, lekko podpici. No i ja zaczynam swoją epalową gadkę, nie? Pytam jej, czy gra w Lola, coś tam, czy tego. Mówię, no, że... i mówi, że gra. Ja mówię, no, że ja też gram, i że jaką rolę gra. Ona mówi, że, że supporta, nie? Ja mówię, że o, to zajebiście, ja mam Silvera trzy na iście, e, lubię grać dużo tą Wajnę, czasem tym Lu- Lucjanem se pogram, nie? Ogólnie kiedyś miałem Golda i, i wiesz, i gram lepiej i jakby chciała, to możemy kiedyś duo pograć. No i ona pyta...
Ona nie wiedziała, że ty jesteś Kaseko?
Nie, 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 nie wiedziałem. I ona pyta, jaki masz nick, nie? No ja tak siedzę, kurwa, wiesz, to tak gadamy z piętnaście minut już, nie? Ja tak z pełną powagą cały mówię, gorący wir sześćdziesiąt dwa, hashtag ełne. Bo Janą gram, bo jestem one trickiem Jany. <laughs> Wiesz, a...
I co, uwierzyła Jana?
No kurwa, wcześniej, przy- dwa zdania wcześniej powiedziałem, że gram A D carry.
Dzięki za subika z Prima, witam w rodzince, bracie! Komarek dla ciebie. Bzz, bzz.
Co <laughs> to jest komarek?
To nie, za piątkę giftów, za pięć giftów to może bym k***a tutaj coś polatał, co nie?
A, a zrobisz szerszenika? Szerszenika zrobisz? Dobra, jest, je, jestem u ciebie na streamie, zrób szerszenika.
Poczekaj, wpisuję k***a cały zestaw i robię to, co on. Random Bruce full combo.
Full combo.
No.
Szerszeń.
On jest k***a mocny, poczekaj. Szersze nie, no tego szerszenika to ja nie robię.
Ale
Nie, no tego
Szerszy nie.
nie mów, nie mów.
szerszenika to ja nie robię.
Labrador. Żółw błotny. Uuu, squiduidu! Kubiego. Przyszło no normalnie łapę.
Dawaj labradorka, dawaj labradorka. Dawaj labradorka, labradorka dla widza zasuba, no.
A jaki był, jaki był?
Labradorek.
To, kurwa. Kurwa. Czekaj. Ja pierdolę, no. Nie, nie, streamowanie nie jest dla mnie. Streamowanie nie jest dla mnie. Ja wyłączam streama, rozkładam papier do roboty.
Jestem. Daj, da, podejdź do tyłu, daj E i wejdź.
Dawaj, dawaj, dawaj! Ja p***, jakie kombo śmierci! Ja.
A, Bartintuję, Bartintuję, dawaj, nam idzie, nam idzie, nam idzie, nam idzie, nam idzie, nam idzie.
No skur... no nie wiedzą. No to zajebisty play.
A nie, no nie mogę się ruszyć, bo mi kolca k***a Orn w p*** włożył.
<laughs> Biegnę do was. Ja to chyba wszystkich zabijecie, oni nie mają jak zabić Wolivera. Tatuś przyszedł, dawaj bisie.
No i to jest, to jest mistrz cieni.
I to jest Rakan Full A P bomba, kurwa, kołowrotek. Zły? Osiem skrzynek, dobra, dobra, czat, y, Tobiasz. Otwieram osiem skrzynek, jak zgadniesz chociaż jednego skina, który jest w tych ośmiu skrzynkach, to daję ci buziaczka w czółko. I tobie też, widzu. Przynajmniej jednego skina musi zgadnąć, a osiem skrzynek.
No dobra, ale a mogę zgadnąć postać, do której będzie skin?
Nie, to byłoby za łatwe, no co ty, mordeczko.
Dobra, to ja mówię K D A Popstar Ahri. Wchodzę na twojego streama.
Stary, ale jesteśmy w selekcie, ty masz downa?
No to po co mnie tak edżujesz?
Dobra, elo, pa.
Pazerny.